Witajcie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jest niedziela, jestem na spacerku po mieście. Jest piękne miasto, pogoda bezwietrzna w Kołobrzegu. Tutaj ulica Zygmuntowska. Takie bloki są tutaj, wiecie, bardzo ciekawe miejsca, ulica. <clears throat> Blokowisko jak każde inne, można powiedzieć. Co tutaj mamy? Przed chwilą tam w innym śmietniku tam grzebałem, ktoś wyrzucił podręczniki. Różnego rodzaju podręczniki do szkoły średniej. Tutaj teraz patrzę, zaglądam i patrzę, co tu mamy. Materiały dodatkowe. I tak sobie pomyślałem, patrzę, no jakiś papier ksero zadrukowany z jednej strony. I sobie pomyślałem, kurde, no warto wziąć, bo ja czasami, a nawet często coś drukuję. Niezupełnie może jakieś coś ważnego. Coś takiego, wiecie, no, co się przydaje do czegoś. Przedrukować i, i to wykorzystać. To jest sporo tego. Dosyć sporo tego papieru. Na przykład uczymy się w domu języka angielskiego. Drukuję wtedy tekst piosenki. Ale po co mam marnować e, prawdziwy, dobry papier, ksero. Teraz wszystko, wiecie, podrożało. Inflacja, sracja. Więc sobie wezmę to i wykorzystam. No, nie będę płacił. piętnaście złotych za ryzę papieru. Kładę do drukarki, drukuję na stronie niezadrukowanej i po prostu wykorzystuję ponownie, nie wyrzucam. O, co to za krzesło? Labofa. Labofa. Ewidentnie. Ewidentnie stare. Labofa. Patrzcie, jakie ma kółka. Interesują Labofa. Nie jest polska produkcja.
Odpady budowlane. Muszę sobie kupić kartę do telefonu, bo mi laguje telefon i ogólnie nie nagrywa długich kawałków. Facet siedział w aucie, patrzy się, co ja robię z tym telefonem. Porąbało mnie czy co? Dobra, idę dalej. Zapachniało benzynką. Nie lubię ten zapach z niego. Wspomnienie dzieciństwa, co prawda, ale zapach też różny, chemiczny. Tego nie tak. Widzicie, laguje? Ciekawe, czy to się... Dobra, okolica. Idę po Uniwersal. Lat dziewięć podejrzewam. Pokażę wam później, jak to wygląda.